Właśnie dostaję pełno komentarzy, jak podłączyć niestandardową lampę i klaksony pod standardowe włączniki, więc spróbuję teraz w tym szarcie szybko wam to wyjaśnić. Zabieramy się za odkręcanie. Delikatnie podrywamy tą gumową osłonę. Tu znajdują się śruby no imbusa, jest ich chyba osiem sztuk. Wykręcamy te, jeżeli macie je zamontowane. Ściągamy dekiel. Moja już jest lekko przerobiona, więc ale wy pierwsze co musicie znaleźć to takie złącze żółte, czyli odpiąć baterię w pierwszej kolejności. U mnie znajduje się ona tutaj. Dla bezpieczeństwa odpinamy baterię. Dobra, i z racji tego, że u mnie jest zupełnie inaczej to zrobione w dość trudny sposób i dużo więcej funkcji ma, ważne, żeby odpiąć baterię. Z przodu mamy gniazdo tej lampy fabrycznej, która tutaj była. Ja już mam dorobioną inną. Lampę oczywiście się pozbywamy i wyciągamy z niej przewód. Są tam trzy kolory: czerwony, biały i czarny. Wyciągamy ten przewód z lampy, a ten przewód odwijamy tutaj. On idzie tutaj, tutaj, tutaj i przeciągamy go do wewnątrz deka, tak żeby to gniazdo znalazło się tu w środku, ponieważ musimy do niego coś dorobić. No a teraz przyszykujmy elementy potrzebne do przeróbki. No właśnie teraz tak siedzę i montuję ten film i chciałem przypomnieć, że oczywiście to jest pod lampę, która obsługuje te sześćdziesiąt woltów, przynajmniej musicie być pewni, ponieważ nie ma tam żadnej przetwornicy. Lampę szykujecie na sześćdziesiąt woltów, jaką tam chcecie. I klakson oczywiście też na sześćdziesiąt woltów. Klakson może być na czterdzieści osiem, będzie trochę głośniejszy, ale przeżyje. Pamiętajcie, że to jest wszystko pod instalację sześćdziesięciowoltową. Jeżeli chcecie lampę dwunastowoltową, trzeba zastosować tam jeszcze zastosować tam przetwornicę. No ale to kiedy indziej, może jak ktoś będzie pytał. Pamiętajcie, że z napięciem powyżej tam trzydziestu woltów nie ma żartów, więc skupcie się na tym, co robicie i wszystko, co robicie, robicie na własną odpowiedzialność. Co potrzebujemy, w co musicie się zaopatrzyć. Więc tak, potrzebujemy na pewno dwa przekaźniki. Ja tu będę symulował, ponieważ mam przekaźniki z demontażu. Przekaźniki mam dwunastowoltowe, wy możecie kupić czterdziestoośmiowoltowe, a jeżeli nie macie czterdziestoośmiowoltowych, to polecam od razu dokupić rezystory dwa kilo ohmy, minimum dwa waty mocy, do tego złącze żeńskie X T sześćdziesiąt, złącze męskie X T sześćdziesiąt, przewód, to nie jest przewód taki jak powinien być, powinien być przewód A W G w oprawie silikonowej, A W G jedenaście, dwanaście, coś koło tego. Dodatkowo potrzebujemy przewody, które będą sterować lampą lub X-klaksonem. Ja tu użyję pojedynczych żył, cienki przewód, bezpiecznik, jakieś termokurczki i oczywiście nasz wspomniany przewód z lampy. I prawie bym zapomniał, dwie diody prostownicze, może być popularne cztery tysiące siedem. Postaram się Wam tutaj taki chłopski schemat zrobić, w Paincie, że tak powiem, jak to połączyć, a przy okazji pokażę Wam, jak tutaj to będzie wyglądać. To są nasze symulowane przewody A W G, to jest przewód akurat głośnikowy, ale nie mam A W G, chcę Wam pokazać, jak to zrobić. No i pierwsze, co musimy zrobić, to skądś wziąć zasilanie. Dlatego wziąłem tutaj dwa złącza X T sześćdziesiąt, męski i żeński, aby między baterię a sterownik wpiąć taki rozgałęźnik, który poda nam prąd na nasze przekaźniki. Złącze X T sześćdziesiąt ma jedną ściętą stronę, drugą, e, płaską i od tej płaskiej zawsze jest plus, trzeba o tym pamiętać, w męskiej i żeńskiej zawsze jest plus od płaskiej strony, więc tam lutujemy przewód czerwony. Tak, ręce mam już brudne, rozbierałem hulajnogę, to już mam brudno. Przewód jest lutowany, jak widzicie, po lewej stronie jest nawet napisany plusik, jest to przewód czerwony, z drugiej strony analogicznie plus do plusa, minus do minusa. Nie zapominamy o osłonkach. Tutaj przez drugą osłonkę przeciągnąłem również ten cieńszy przewód, ponieważ to będzie nasze rozgałęzienie. Tak samo czerwony do czerwonego, czarny do czarnego, Pamiętamy o polaryzacji, plus do plusa, minus do minusa. Teraz mnie tak natchnęło, że po prostu można kupić też taki rozdzielacz. Gotowe są, tutaj widzę trzydzieści jeden złotych i wtedy kupujemy jedno, jedno męskie wejście i lutujemy się do jednej, znaczy wchodzimy w jeden z tych otworów, więc tu już rozgałęzienie mamy, a to jest ten nasz druga odnoga, więc tylko jedno gniazdo jeszcze i lecimy dalej. No ale ja, ja nigdy nie korzystałem z tego. Tak wygląda nasze rozgałęzienie. Jak widzicie, jest bardzo podobne do tego, co było przed chwilą, tym, że tutaj nie ma wtyczki i w ten sposób to zrobimy. No i teraz nasze przekaźniczki. Ja akurat takie wylutowałem z jakiejś tam płyty. Zazwyczaj te krańcowe w równej linii to jest cewka i zasilanie jego, żeby przełączyć, a tu są styki. I teraz jeżeli mamy po lewej stronie plus, po drugiej minus, stawiamy diodę w zaporową stronę. Jak mamy tutaj plus, tutaj minus, to dajemy diodę w zaporową stronę, czyli kreseczka na diodzie do plusa, a drugi koniec do minusa. To po to, aby przekaźnik nie generował nam niepotrzebnych impulsów na baterię. Coś w ten sposób. To lutujemy i z drugim robimy dokładnie to samo. Zapomniałem dodać, tutaj na czerwonym przewodzie dość blisko dajemy bezpiecznik. Warto go dać, zawsze to ucierpi bezpiecznik, a nie na wasz B M S na przykład, jak się gdzieś pomylicie. Więc tnę tu przewód i wstawiam tutaj bezpiecznik. Ja go wlutuję, jak ktoś chce, może za-, zrobić sobie w oprawce, ja go po prostu przylutuję na, to, na koszulce termokurczliwej. Mam wlutowany bezpiecznik, na to koszulka termokurczliwa, najlepiej podwójna warstwa, żeby gdzieś się nie przetarło. Połączyłem sobie nogę przekaźnika ze styku jeden do styku drugiego, ponieważ tu podłączamy plus z naszej baterii, czyli z tego, oraz cewkę, dwa minusy są połączone razem. Teraz do naszych plusów dodajemy rezystory, jeden tu, drugi tu i do rezystorów lutujemy czerwony i czarny przewód z lampy, a masa idzie do czarnej. Tak to teraz wygląda. Oczywiście ja to robię jako film instruktażowy, to wszystko musi być zabezpieczone. Najlepiej to koszulki termokurczliwe już na rezystorze, żeby nie było gołych połączeń. Tutaj w tym przypadku nie łączymy w ten sposób tak dwóch, bo ponieważ tutaj możemy zrobić zwarcie na środku, jakiś dystans w środku, najlepiej potem zalać to wszystko klejem dwuskładnikowym, żeby nic się nie oderwało. Pamiętajcie, bezpieczeństwo przede wszystkim, ja tylko pokazuję rozwiązanie. Teraz czerwony przewód z, naszej, z naszego rozgałęźnika lutujemy do czerwonego przewodu, czyli do obu styków, tak jak czerwony mamy przylutowany, czyli przychodzi nam plus z baterii, tu mamy sterowanie, a tu jest nasze wyjście, więc do tego dajemy przewód biały, prawdopodobnie to był klakson, a czerwony to były światła, albo odwrotnie, to już musicie zobaczyć, bo ja nie pamiętam, nie mam tej lampy przy sobie, więc tutaj dajemy przewody, powiedzmy żółty i jakiś inny, to są nasze plusy już do klaksonu i do lampy. To może być oczywiście przewód dwużyłowy, mamy dwużyłowy powiedzmy na klakson i dwużyłowy na światło, z tym, że jeden idzie do przekaźnika, a drugi idzie do masy od naszej złodziejki. Więc ja w tym przypadku masę zrobię minus na zielonych przewodach. Tutaj oczywiście dam termokurczkę. A więc tak, to wszystko musimy sobie włożyć w jakiś izolator. Pomiędzy przekaźniki wcisnę sobie taką piankę, żeby mi się zwarcie nie zrobiło między nimi. No i dobra, to by był koniec, tylko pamiętajcie, ważna rzecz, to musi być zaizolowane i dobrze sklejone. Najlepiej klej dwuskładnikowy, nie używać kleju na gorąco, ponieważ klej na gorąco, te rezystory delikatnie będą się grzały. To są jednowatowe i nie mogą one być jednowatowe, muszą być dwuwatowe, jak na początku wspomniałem, dwa, trzy waty i dwa kiloomy. To ważne. Te przewody wszystkie muszą być spięte w jakieś pudełeczko, coś znaleźć, zapakować, zalać to klejem, tak żeby się te przewody podczas wibracji gdzieś nie urwały. To gniazdo wpinamy tam, gdzie gniazdo było byłej lampy.
I mamy przewody, te sobie prowadzimy do lampy, zielony minus, żółty plus i drugi zielony minus, szary plus, w zależności gdzie tam jest, albo tu będzie klakson, albo tu, albo na odwrót, to już musicie doświadczalnie, pamiętajcie o polaryzacji. Klakson jako tako to przetrwa, ale lampa może nie przetrwać, jak pomylicie polaryzację. Całość pakujecie gdzieś pod dekiem, delikatnie, nie pourywać przewodów, musicie to dobrze zabezpieczyć. Złączkę między baterię a sterownik, to macie tylko jedną taką żółtą, więc wcinacie ją tutaj w rozdzielacz. Nikt nie mówił, że będzie łatwo, a jeżeli nie czujecie się na siłach, popytajcie ze znajomych, na pewno ktoś wam coś takiego zmoczy. Mam nadzieję, że trochę rozjaśniłem wam sytuację. Nie mam wam jak tego przetestować, ponieważ ja mam tak przerobioną instalację, że tam się już nie da. Musiałbym prosić Mariusza, a to bez sensu, na razie lampy innej i klaksonu nie chcę. Dobra, do następnego, cześć.